Tak, przerobiłem powerbanka. Teraz mam dwie skrzynki, tak jak planowałem. Czyli w tej dolnej skrzynce bateria na trzy kilowatogodziny, a u góry cała elektronika. I to jest y, rozpinane i można sobie wymieniać baterię albo dokładać, obojętnie. Tutaj mamy ładowanie sieci, a tu mamy gniazdko. <laughs> Nawet U S B dało się wcisnąć. No i tak, podpinamy naszą pompę basenową. O. I zaczyna działać. Wszystko ok. Co jeszcze? Elektronika, mniej więcej tak. Na razie tak to wygląda. No niestety nie jest to wersja szczelna, no bo przez to gniazdko woda może zala-, zalać oczywiście. Ja chciałem w przyszłości mieć jakąś opcję całkowicie szczelną, żeby można było na budowie spokojnie z tego korzystać. Ale opcja użytkowa właśnie taka jest bardziej wygodniejsza. Chowane gniazdko U S B się przyda. No i tak. No i najważniejsze, że to jest rozpinane i nie, moim zdaniem jest troszeczkę za ciężka ta bateria, no ale na razie nie ma wyboru, taka jest jaka jest. Taka mi pasowała do skrzynki, nie można jej rozpiąć. Na razie tak zostaje. Ta sztuka jest sprzedana. Robię następną.